Czołem, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na pierwszy odcinek z serii Bad North. Zobaczymy, co to jest tak naprawdę. Ja już się mniej więcej zorientowałem, bo wczoraj odpalałem, sprawdzałem. No dosyć taka prosta gierka, taka no, RTS-owa można by powiedzieć. Jak długo będę to nagrywał, trudno powiedzieć. Myślę, że jakaś strasznie długa seria z tego nie wyjdzie, bo jednak, no tak jak mówię, jest to dosyć stosunkowo proste mechanicznie, rozgrywka jest stosunkowo prosta mechanicznie, więc no chyba nie ma co tutaj owijać w bawełnę, tylko po prostu klikamy start i jedziemy. Ustawienia właśnie, jak to... Nie sprawdzałem wcześniej tych ustawień, ale tu chyba niczego szczególnego nie wymyślimy, więc po prostu klikamy play. No i możemy wybrać dwóch naszych głównych bohaterów. Zostawimy sobie Brana, dlaczego by nie? Jest tutaj, widzę, że jeszcze jakiś Deluxe DLC, którego ja nie posiadam. No ale to mniejsza z tym. Tutaj też widzę, że traitów nie mogę mu żadnych ustawić ani nic. No i dobra, drugiego bohatera weźmiemy sobie jakiegoś troszeczkę innego. Dyfed, Hilda. Zasadniczo nie ma to chyba większego znaczenia, powiem szczerze, ale no cóż. Jakieś takie imię, żeby miał w miarę normalne, co? Nie jest to chyba zły pomysł. Morgana, dobra, Morganę weźmiemy sobie. Normalny poziom, poziom trudny. Próbowałem na normalnym, więc chyba zagramy sobie na normalnym. Tutorial wyłączę. Restart leveli. Nie, nie, zrobimy to, wyłączymy. Tutorial też wyłączę. No i cóż, odpalamy. <clears throat> Oj, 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 strasznie głośno. Ja to sobie oczywiście na mikrofonie mogę ściszyć, więc nie ma problemu. No, jeżeli chodzi o materiał nagrywany, też nie ma problemu, bo sobie później przy renderowaniu można wszystko ściszyć, podgłośnić, także nie ma problemu. Gorzej jest przy streamach, bo tam wszystko jest na żywo. Dobra, bronimy pierwszej wyspy. Na tym to polega zasadniczo, że musimy bronić wysp, poszczególnych wysp, kolejnych wysp przed nadciągającymi falami nieprzyjaciół. Możemy sobie kliknąć każdy z oddziałów i przemieścić go na jedno z wybranych pól. Generalnie musimy obronić te budynki przede wszystkim, bo one są tutaj kluczowe. Za obronienie budynku, za niespalony przez nieprzyjaciela budynek dostajemy monetki, no i później dzięki tym monetkom możemy się jakoś ulepszać. Przerzucimy tutaj ten oddział na drugą stronę. No jak widzicie, przeciwnicy na razie nie są jakimś szczególnie dużym wyzwaniem, no ale to cóż. Pierwszy poziom w końcu. Później zaczyna się robić zdecydowanie gorzej. Dobra, przerzucimy tutaj od razu drugi oddział, bo widzę, że tutaj finalna fala nadciąga. A nie, tam jest finalna fala. Dobra, to nic, to tam się przerzucimy w takim razie.
No i generalnie rozgrywka do tego się sprowadza, mówiąc wprost. No rzecz w tym, że później zaczyna się sytuacja komplikować, bo dochodzą jakieś nowe jednostki, jeżeli chodzi o nieprzyjaciół, nowe jednostki my możemy posiadać, łuczników, włóczników i tak dalej, i tak dalej. No i ważne jest oczywiście, żeby to wszystko jakoś ładnie skombować. Łucznicy, z tego co się zorientowałem, są naprawdę bardzo mocni w tej wczesnej fazie rozgrywki. Więc spróbujemy ich ulepszyć w miarę jak najszybciej, bo ich stawiamy na wzgórzu i oni koszą tych podstawowych nieprzyjaciół bardzo sprawnie. Ok, wyspa Alero została zdobyta, więc teraz możemy ruszać na kolejną, no ale najpierw musimy oddać turę. Za każdym oddaniem tury skraca się to tak jakby morze, przez co no, musimy niekiedy wybierać, czy chcemy na tą wyspę pójść, czy na inną. A, tu się w ogóle troszeczkę... A, to mi się odkrywa z czasem. Okej. Okej. Czyli ja po prostu jak czekam, to to mi się samo będzie automatycznie odkrywało dalej, tak? Zobaczmy sobie na razie na upgrade'y. Każdy oddział możemy ulepszyć, możemy im dawać itemy, no na razie itemów żadnych nie posiadamy, no i możemy im umiejętności klasowe jakieś rozdawać. Rzecz w tym, że mamy 5 monetek, a żeby rozdać jakąkolwiek umiejętność klasową, no to potrzebujemy tych monetek 6. Więc no na razie nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu kliknąć kolejną wyspę i ruszać dalej. Okej. Dobra, deploy. Podejście jest tylko z jednej strony, więc przypuszczam, że no tylko problem w tym, że ten jeden budynek jest na dole, więc jeżeli się będziemy bronić tutaj po prostu na górze, no to zwyczajnie nam będą palić ten budynek, a to szkoda, bo w tym wczesnym etapie rozgrywki oni tu nie wejdą w żaden inny sposób chyba nie. W tym wczesnym etapie rozgrywki to jednak no warto bronić wszystkich budynków. Na późniejszym etapie to nie zawsze się udaje, no ale teraz to szkoda, szkoda poświęcać. Dobra, chyba zejdziemy. No bo oni, jak widzicie, palą oczywiście te budynki. I tak, no na razie nie mam żadnych umiejętności na tych naszych oddziałach, więc to wygląda tak dosyć banalnie. No ale z czasem się sytuacja troszeczkę skomplikuje. Dobra, tamci zlądują z tej strony, więc w sumie możemy tu od razu podejść. Zablokujemy ich na plaży. No jeżeli mielibyśmy włócznie, to włócznie są bardzo przydatne do blokowania właśnie nieprzyjaciela gdzieś na plażach, czy w jakichś takich punktach strategicznych. W przeciwieństwie do Warhammera tutaj blobowanie oddziałów się opłaca. O, patrzcie na to, jak nas mocno obili. Spalą nam chyba tamten budynek. Więc wyślemy tam jeden oddział. Właściwie oba.
No, niestety. No tyle mówiłem o tym, że trzeba bronić tych budynków, a ostatecznie nie zdołam tego bronić, ale było ciężko, patrzcie na to. <clears throat> Praktycznie nas tutaj zaorali. Jestem zaskoczony. No nic. Cóż, pierwszy fail, niestety. Dobra, ale możemy jakieś upgrade'y wreszcie zrobić. Morganie damy łuczników, bo tak jak mówię, wydaje mi się, że oni są w tym wczesnym etapie naprawdę skuteczni. No i tyle, nic tutaj więcej nie możemy porozdawać. I teraz tak, tutaj mamy... A, muszę tak czy inaczej oddać turę. I tutaj mamy ta... O, dobra. <clears throat> Ale dobrze, dobrze, że to wziąłem, bo tutaj mamy oczywiście jakiegoś obrońcę wbudowanego tak jakby, więc będziemy mieli dodatkową pomoc. No i oczywiście ta wysoka skarpa nam tutaj umożliwi wykorzystanie jakoś naszych łuczników. Dobra, gdzie jest jakiś przeciwnik? Tutaj nadciągają, dobra. Czyli łucznicy w to miejsce, zrzucimy jeden oddział na dole, na dół znaczy się. No oczywiście tutaj celność jest chyba w dużej mierze przypadkowa. No i udało się. Pierwsza fala wykończona bez większego zamieszania. Dlatego łucznicy są właśnie bardzo przydatni na tym etapie. Później jak się zaczynają jakieś mocne jednostki typu tarczownicy, typu jakieś takie większe, większe dziady, no to wtedy ci łucznicy już nie są aż tak skuteczni. Szczególnie, że oni w zwarciu to w ogóle ich skuteczność jest zerowa w zwarciu. Dobra. No tu jeden łucznik, no właśnie, łucznicy tutaj też są chyba, nie, to są miecze, dobra. Ale przeciwnik też może mieć łuczników, więc jeżeli my nie mamy swoich jednostek strzelających, to łucznicy nieprzyjaciela mogą nas strasznie karać. Więc no właśnie, to jest problematyczne niekiedy. Dobra, przemieśćmy się tutaj. Praktycznie chyba nie toczyliśmy jeszcze walki w zwarciu w tym momencie. Wszyscy poginęli od... A, dobra, tu jest jeden budynek, trzeba go obronić. Nie wiem, czy zdążę. Wyślemy jeszcze ten oddział. No i zwycięstwo. To było akurat całkiem proste. No ale tutaj z kolei nie zrobiliśmy zbyt wielu monetek. Tylko że no dostaliśmy przynajmniej bohatera tak jakby do pomocy, także to na pewno się opłaci. Hilda. Okej. Kolejne wyspy zostały odblokowane. Mamy 7 tych pieniążków, więc możemy kogoś ulepszyć. Więc tutaj ten oddział, albo wiecie co, może Hildę by ulepszyć jako włócznika? Tak zrobimy. Bo włócznie się naprawdę tutaj przydają. Tutaj mamy kolejną wysepkę. Dobra, pójdziemy na tą wysepkę. Tylko musimy właśnie oddać turę najpierw, zawsze o tym zapominam. Pójdziemy na tą wysepkę, bo ona się odetnie w kolejnej turze, więc spróbujemy ją tutaj pobronić. Dobra, deploy. Dobra, wyślemy tych gości na dół.
Okej. Nie, nie, a problem. Dobra, spróbujemy tak zrobić. Ustawimy się na tej skarpie. Zablokujemy się tutaj włóczniami. A ci miecznicy będą taką naszą mobilną siłą, która będzie tutaj się przemieszczała po okolicy. Dobra, no na razie to jako tako działa. No włócznie są naprawdę bardzo mocno, szczególnie jeżeli mają jakąś przewagę terenu, bo jeżeli ich rozstawimy na takim otwartym terenie, no to jest ciężko. One jak zostaną otoczone albo jakoś po prostu ktoś się przebije przez te włócznie, no to wtedy się zaczyna robić nieprzyjemnie. Dobra, no musimy tutaj tych włóczników wysłać, albo nie, wiecie co, nie. Kurde, stracę domek chyba. Może nie. O nie. No fail, fail. <laughs> Dobra, udało się pobronić, dobra. Ale było ciężko, myślałem, że ten domek już stracę, a to dwie monetki, więc troszeczkę szkoda by było. I tak już sporo tych domków natraciłem, <laughs> powiedzmy sobie szczerze. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Naprawdę to szybko idzie, trzeba przyznać. 5 monetek, więc teoretycznie będziemy mogli coś sobie ulepszyć. I wiecie co? Brana sobie ulepszymy, damy mu tarczę. To się całkiem przydaje, oddajmy turę. I teraz fajnie by było pójść tutaj. Tutaj jest dużo przeciwników, ale mamy żółtą flagę, więc to oznacza, że prawdopodobnie dostaniemy jakiegoś kolejnego sojusznika. A wydaje mi się, że ich zdobywanie... Tak, Norman tutaj broni tego miejsca. Więc no cóż, rozstawmy się. Jak tam z domkami? Tak, łuczników może by oddelegować tutaj. Bo tutaj nie ma innego podejścia, nie? Więc może w ten sposób zrobimy. Tu są oczywiście tarczownicy wspomniani wcześniej przeze mnie. No to nie jest zbyt przyjemna jednostka. Ze względu na fakt, że no, są jakby chronieni przed łucznikami. No ale włócznie tu spokojnie ich są w stanie odeprzeć. Pięknie. Dobra, no będziemy tu stali po prostu. A, no właśnie. Łucznicy nieprzyjaciela, ale tarczownicy na szczęście nasi są w stanie się obronić przed ostrzałem.
Dobra. Zaorani, zaorani. Robimy roszadę. Okej, to też są łuki? Chyba tak. Więc włócznie cofniemy. Tych też cofniemy. No sporo łuczników mają, to jest nieprzyjemna sprawa na pewno. Znaczy zwykli miecznicy strasznie obrywają właśnie w wyniku ostrzału. Dobra. Kolejna sprawa. Możemy replenish zrobić, czyli no uzupełnić nasze jednostki. Ojej, oj, tu niedobrze, oberwaliśmy mocno. Tylko musimy je oczywiście schować do domku i one są przez pewien czas jakby nieaktywne. Dobra, no jak widzicie, włócznie się załamały bardzo szybko, no ale na szczęście udało się obronić. Nie straciliśmy żadnego oddziału, żadnego budynku, także jest całkiem nieźle. No i przy okazji zyskaliśmy nowego bohatera. No, tarczownicy są wredni ze względu na to, że ten ostrzał od łuczników ich oczywiście w żaden sposób nie kontruje. Dobra, jedziemy dalej. Kolejna wysypka zdobyta, mamy kolejnego bohatera. Możemy zrobić upgrade nawet temu Normanowi. Ja powiem szczerze, chyba go ulepszę jako miecznika. Tak zrobimy. Oddajemy turę. No tutaj nam wysypkę ucięło, więc możemy spokojnie płynąć tutaj, tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczymy. Przeciwników nie wydaje się być jakoś strasznie dużo. Zdeplojujmy się. Teraz tak, tu są dwa podejścia. Musimy bronić tego głównego domku. Tutaj dwa podejścia są tylko z tej strony. Są łucznicy, dobra. Okej. Dobra, na razie jest w miarę bezpiecznie. Okej, ci goście tutaj wiele nam nie zrobią raczej, bo oni się fokusują głównie na naszych tarczownikach. O nie, jednak dostali łucznicy. Okej, tu jest problem. Tutaj na pewno będzie problem. Ale jakoś sobie może z nimi poradzimy. O, kolejne łódki z łucznikami oczywiście. Dobra. Tych damy replenish, póki nie ma zbyt wielu przeciwników.
Dobra, no łucznicy na szczęście w walce w zwarciu tutaj wiele nam nie zrobią. Okej, to była finalna fala, więc w sumie bez problemu. A tutaj naprawdę dużo monetek zarobiliśmy. 8 aż. Mimo że to nie było jakoś super trudne. Elegancko. Okej, 8 monetek, więc teraz będzie można jakieś kolejne fajne ulepszenie zrobić prawdopodobnie. Możemy mieczników Brana, naszego głównodowodzącego, ulepszyć. Na początku, jak grałem za pierwszym razem, to ulepszałem łuczników, ale oni są później na tym wyższym poziomie troszeczkę mało skuteczni, więc ulepszymy... A, dałem im umiejętność, okej, przez przypadek. No mniejsza z tym. To jest... Możemy z klifu zeskoczyć i zadać przeciwnikom spore obrażenia, więc tak, oddajmy turę, no i płyniemy sobie na kolejną wysepkę. No jest to takie proste dosyć, powiem szczerze, ale gra się całkiem przyjemnie. Więc to by było tyle, jeżeli chodzi o elementy recenzenckie. Okej, no mamy niestety tak domki słabo rozstawione, powiem szczerze. Aha, tędy jestem w stanie przejść, to dobrze. No musimy się chyba bronić jednak tutaj na dole. No to jest już troszeczkę mniej przyjemny scenariusz, powiem szczerze. Tak, włócznie one się bardzo szybko załamują. Tutaj chyba trzeba będzie tych łuczników postawić. Tamten oddział niech sobie stoi z tyłu. Włócznie się bardzo szybko załamują, ale zadają spore obrażenia jakby we wczesnej fazie walki. O, właśnie w tym momencie. Jak zabiją, to jest dobrze. Jak nie zabiją, to jest gorzej. Inaczej, w ten sposób. Dobra. Okej, znowu płyną tędy. O, broni tamtego domku cały czas, ale to chyba nie jest niezbędne, bo stamtąd nikt na razie nie nadchodzi. No, sporo obrażenia dostali. Dobra, tych żółtych za chwilę tu przerzucimy. O, włócznie sobie poradziły doskonale. Łucznicy są tak naprawdę mocni tylko przeciwko tym gościom z mieczami i innym łucznikom. Bo jak są tarczownicy, to już się sytuacja zaczyna komplikować. Dobra, no, straciłem trochę tych włóczni. No to chyba ostatnia fala. Tak, to ostatnia fala. No dobra, to nie było jednak takie skomplikowane.
Jakby się z pozoru mogło wydawać. Chociaż te rozlokowanie tych budynków było takie dosyć nieprzyjemne, ale wszystkie fale szły z jednego miejsca praktycznie, także na spokojnie. Dobra, kolejne wysepki odblokowane. Możemy zupgrade'ować łuczników. Bombardują lokacje. Szarżuję pikami jakby w prostej linii. Dobra, wiecie co, ulepszymy chyba jednak, damy tą umiejętność łucznikom. To się może jeszcze do czegoś przydać na tym etapie. Oddajmy turę, no i płyniemy oczywiście na kolejną wysepkę. Nie wiem, czy rozlokowanie tych wysepek jest jakby losowe za każdym rozpoczęciem gry, czy one są zawsze takie same. Na to nie zwróciłem uwagi, ale wydaje mi się, że jednak ustawienie jest stosunkowo podobne. Okej. Dobra, wiecie co, ja nie zmieniam chyba rozstawienia. Tutaj duży gość płynie. Tak zrobimy. Wiecie co, zrobimy tak. Czerwonych damy tutaj. I spróbujemy wykorzystać umiejętność. Dobra, nie było to konieczne. O nie. No właśnie, to jest bardzo nieprzyjemny scenariusz, powiem szczerze. Tu będzie dużo biegania. O, z nimi łucznicy niewiele porobią. No ale włócznie i tutaj jakby Focus Fire pomógł. Okej, łucznicy tutaj. Dobra. No sami tarczownicy, już naprawdę ciężko jest w tym momencie. Zrobimy tak, włócznie w środek. Dobra, znowu ich dużo jest. Ale znowu z tego samego miejsca na szczęście. No i na szczęście tym razem nie mają tarcz, więc ich przetrzebimy trochę, zanim dotrą na miejsce. Dobra, no chyba się uda. To jest finalna fala nadchodzi. Daliśmy radę. Dobra, to jest finalna fala, a tam są jeszcze łucznicy, okej. Dobra, łuczników przerzucamy już. Dobra, no powinniśmy sobie chyba dać radę.
Elegancko. Też z pozoru wydawało się ciężkie, ale ostatecznie wyszło całkiem nieźle. Okej, mamy 6 monetek. Więc jakieś kolejne ulepszenia ewentualnie wchodzą w grę. No i teraz mamy kolejną wysepkę z jakimś bohaterem. <clears throat> Przepraszam, z jakimś bohaterem, z tego co mi się wydaje. Chociaż nie, upgrade'ów chyba żadnych tutaj nie da się zrobić. Za siódemkę coś można kupić. Także nic, wstrzymujemy się, oddajemy turę. Jesteśmy cały czas tak jakby do przodu trochę z tymi wyspami, także idzie to całkiem nieźle. Bo zdarza się czasami tak, że nam ucina niektóre wyspy i musimy się decydować, o, mamy lokalnego dowódcę. I dzięki temu mogę sobie wybrać, kim chcę grać. Czy na przykład chcę Hildę z włóczniami, czy wolę na przykład Normana z mieczami. Bo tu mamy jeszcze lokalnego obrońcę, więc to weźmiemy na razie tego Hildę z włóczniami. Tak, jeden domek jest na dole, co już mi się nie podoba. Ale podejście jest tutaj tylko z jednej strony chyba, więc ustawimy sobie łuczników tutaj. Włócznie sobie ustawimy tutaj. A miecze sobie zajdą zupełnie na dół. To powinno chyba wystarczyć. No, łuczników będziemy musieli jednak troszeczkę rotować tutaj. W ten sposób. No niestety, celność tych naszych łuków jest niekiedy mizerna. Dobra, pięknie. Okej, tu kolejna fala. Tym razem będzie ich dużo. Okej. Dobra, jak wylądują, to spróbujemy... Oj. Dobra, nieważne. Fail. Okej. Ale włócznie radzą sobie doskonale z odpieraniem tego typu ataków. Dobra, tu musimy wysłać tarczę, bo mamy łuczników, więc najlepiej niech ryją w ten oddział z tarczami. O, dobra salwa. Okej, ostatnia fala nadciąga, więc myślę, że sobie z tym poradzimy. Nasz lokalny obrońca oczywiście jest na tym najniższym poziomie. Okej. Czy to jest finalna fala? Chyba tak. A nie, tam coś jeszcze jest, dobra.
Więc robimy rotację. No i to zadanie wykonane. No tutaj na razie nie ma jakiegoś większego problemu. Ale naprawdę tutaj się można zdziwić, jak w pewnym momencie zaczną się te fale robić naprawdę trudne, więc no spokojnie, to na razie idzie tak łatwo, ale jak przyjdzie co do czego, to naprawdę... A tutaj jak zginą wszyscy dowódcy, to nie jest tak, że no, oni się tam zostali ranni, trzeba ich wyleczyć czy coś. Jak oni zginą, to jest koniec gry. Więc no, trzeba naprawdę uważać, bo żeby nie popaść w taką nadmierną pewność siebie. Okej, tam mamy kolejnego dowódcę. Mogę kogoś zupgrade'ować. Wiecie co? Wydaje mi się, że trzeba się będzie wstrzymać jeszcze i spróbujemy ulepszyć Brana, naszego głównodowodzącego. Chyba że mamy tego Alena nowego, którego możemy na podstawowy poziom z tarczami ulepszyć. I tak zrobię. Jednak w ten sposób zrobię. Bo te zupełnie podstawowe jednostki są naprawdę strasznie słabe, więc... A, mam jednego do... Okej, w ten sposób. Czyli ja mogę jednym dowódcą gdzieś zlądować, tylko że on sam sobie prawdopodobnie nie poradzi. Czyli ja będę mógł później się rozdzielać tymi moimi oddziałami. No to jest ciekawe, powiem szczerze. No nic, tak czy inaczej. Aha, czyli jak on jest dostępny, to ja muszę nim grać? A, czekajcie. Bo jak zaatakuję tym jednym gościem, to bardzo możliwe, że... Aha, tak, chcę oddać turę. Dobra, okej, w porządku. Czyli nie muszę jednak tym samotnym typkiem się wybierać gdziekolwiek. Tylko po prostu on, jeżeli nie zostanie wykorzystany, to mogę go wykorzystać w innym miejscu. No nic, uderzymy sobie na tą dużą wyspę, no i będziemy powoli kończyć odcinek, bo już nadszedł czas. Okej, zdeployujmy się. W ogóle tu inne kolorki budynków są. Nie wiem, co to oznacza, powiem szczerze. Może nic, może to po prostu takie urozmaicenie drobne. Jak tu się bronić? No i powiedzcie mi, bądź tu mądry, nie, człowieku? Jak tu się bronić? Ustawmy tych tutaj. Weźmy włócznie w to miejsce. No dawajcie, zabijcie go. Świetnie. I możemy ich przerzucić tutaj. Dobra, wyczyszczone. Okej, tam też jakaś łódka płynie, więc przerzucimy tam od razu gości z tarczami. Włócznie postawimy tutaj. Okej, tu łucznicy sobie powinni poradzić. A tutaj tarcze też sobie powinny poradzić. Okej, włócznie musimy cofnąć teraz, żeby nie dostały ostrzału.
No się samotny koleś jak schował, no. Dobra. Szarża. Okej, tam więcej łuczników. Sporo strzelania tutaj widzę. Dobra, spróbujemy tych zrepleniszować tutaj. Bo na razie jest na tyle spokojnie, że wydaje mi się, że zdążymy to zrobić. Bo to oczywiście troszeczkę trwa, nie? Uzupełnianie tych strat, więc trzeba to robić w odpowiednim momencie. Nie wiem, co by się stało, gdyby mi teraz spalili ten budynek na przykład. Nie, trochę szkoda. Aha. Okej. Czyli jak kliknę umiejętność, to ja już nie mogę z tego wyjść. Muszę ją wykorzystać, bo wtedy kliknąłem prawym, się wykorzystała. Teraz kliknąłem lewym, też się wykorzystała. Dobra, ale no na razie jest na spokojnie, powiem szczerze. To w dalszym ciągu nie jest jakieś super duże wyzwanie. No i udało się, bez problemu. Tutaj dwie, tutaj znowu dwie, tutaj znowu dwie. Okej, czyli sporo monetek zarobiliśmy, mimo że w sumie scenariusz nie był jakoś super trudny. Okej. Wyspa zdobyta, 8 monetek, więc mamy już łącznie 11. Przy czym no za 11 niczego... A nie, mogę za 10 ulepszyć, tylko że umiejętność. A umiejętność to nie jest... Nie jestem jakimś fanem tych umiejętności, powiem szczerze. One są takie dosyć mocno sytuacyjne. Nie, nie będziemy niczego ulepszać. Kończymy dzisiejszy odcinek. Widzimy się w kolejnym. Dzięki serdeczne za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.